Tragiczny pożar. W Legionowie nie żyje jedna osoba. Do tragicznego zdarzenia doszło w nocy z piątku na sobotę, około godziny 0:30 w budynku przy ulicy Pałacowej nr 10 w Legionowie. Na piątym piętrze w jednym z lokali mieszkalnych siedmiopiętrowego bloku doszło do pożaru. W momencie przybycia pierwszych zastępów występowało zadymienie na klatce, jednak brak było zewnętrznych oznak pożaru. Klamka oraz górna część drzwi wejściowych do lokalu były rozgrzane. Podjęto decyzję o natychmiastowym wyważeniu drzwi. Strażacy weszli do mocno zadymionego mieszkania. W jednym z pomieszczeń znaleźli osobę, kobietę poszkodowaną, która była nieprzytomna i bez funkcji życiowych. Natychmiast ewakuowana i przekazana Zespołowi Ratownictwa Medycznego. Podjęto skuteczną reanimację, która pozwoliła przywrócić czynności życiowe. W drugim pomieszczeniu, tym, w którym doszło do pożaru, znaleziono mężczyznę. Niestety w tym przypadku, pomimo reanimacji, poszkodowany mężczyzna zmarł. W działaniach ratowniczych uczestniczyło 7 zastępów Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej plus zastępca komendanta powiatowego PSP w Legionowie, Pogotowie Gazowe, Pogotowie Energetyczne oraz 2 zespoły ratownictwa medycznego. Na miejscu pracowała również policja pod nadzorem prokuratora, który nadzoruje czynności mające na celu wyjaśnienie dokładnych okoliczności i przyczyn pożaru. Widzisz coś ciekawego? Powiadom nas. Wyślij wiadomość na nasze media społecznościowe, SMS lub po prostu zadzwoń pod numer 603 207 465.